W 1992 roku Reebok powiedział Michaelowi Jordanowi, że jeśli nie założy koszulki tej marki, on i cała drużyna nie będzie mogła odebrać złotych medali na podium. To historia o tym, jak Jordan wziął to do siebie. Olimpiada w Barcelonie była pierwszym turniejem, w którym mogli rywalizować gracze NBA, a reprezentacja USA miała skład uważany za najlepszy w historii z gwiazdami takimi jak Michael Jordan, Scottie Pippen, Charles Barkley i Larry Bird. Dream Team dominował rywalizację, zdobywając średnio 117 punktów na mecz i wygrywając z przewagą średnio 44 punktów. Drużyna USA sięgnęła po złoto, ale przed ceremonią wręczenia medali pojawił się problem. Reebok miał wyłączność na ubrania podiumowe, co oznaczało, że wszyscy gracze musieli założyć kurtki z logo tej firmy. Jednak kilku zawodników, w tym Jordan, miało kontrakty sponsorskie z konkurencyjnymi markami. Aby zaprotestować, zawodnicy rozpięli swoje kurtki, by ukryć logo Reeboka, a Jordan całkowicie zasłonił je amerykańską flagą.